Opis przepisu: czekoladowe muffinki są świetnym pomysłem na szybkie co nieco do popołudniowej kawusi. Są mega szybkie w przygotowaniu i co najważniejsze bardzo czekoladowe. Jeżeli część czekolady pokroisz bardzo drobno, a część będzie w większych kawałkach, to później gdy będziesz jeść je jeszcze ciepłe, czyli tyle co upieczone, u mnie to standard, bo ciężko się powstrzymać, to te kawałki czekolady będą jeszcze troszkę płynne i L T średnik trzy uwielbiam w nich to najbardziej. Przepis na czekoladowe muffinki. Składniki: dwa jajka, jeden slash dwa szklanki cukru, jeden slash dwa szklanki oleju, jedna szklanka mleka, dwa szklanki mąki pszennej, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jedna łyżka kakao, dwadzieścia pięć gramów czekolady mlecznej, jeden slash cztery tabliczki czekolady, dwadzieścia pięć gramów czekolady gorzkiej, jeden slash cztery tabliczki. Kopiuj czekoladowe muffinki. Przepis krok po kroku. Krok jeden. W misce ucieramy jajka z cukrem, wlewamy mleko i olej. Następnie dodajemy przesianą mąkę z proszkiem do pieczenia i kakao. Całość miksujemy. Krok dwa. Na końcu do składników dodajemy pokrojoną drobno czekoladę mleczną i gorzką. Mieszamy łyżką. Krok trzy. Przekładamy do silikonowych foremek. Piec około dwadzieścia dwa minut w temp sto dziewięćdziesiąt stopni. Smacznego!